Geralt, witaj! No podejdź, mój drogi, nie wstydź się.
Przepraszam, ale przyszedłem tu, bo...
Ciszej. Dobrze wiem, po co przyszedłeś. Czekają już na ciebie. Tędy. Idź tędy, na górę.
Wiedźmin Geralt? Właź na górę, szef już czeka.
Geralt, jesteś.
Mogłeś wybrać bardziej ustronne miejsce na rozmowę o zamachu.
Wszyscy tak o nim myślą, więc nie ma się czego bać. Poza tym wiesz, to miejsce z tradycjami. Mówią, że to właśnie tutaj Falka planowała zamach na króla Vridanka i wszczęcie rebelii.
Porównujesz się z Falką? Chyba nikt nie wpisał się w historię Redanii bardziej krwawo niż ona.
Jej rewolta zmieniła bieg historii i to nas łączy. Ale jeśli chodzi o przelewanie krwi, planujemy upuścić jej tylko Radowidowi. Cieszę się, że chcesz wziąć w tym udział. Przyznam, że nie byłem pewien, czy się zjawisz.
Myślałem o tym, co powiedziałeś, że dopóki Radowid żyje, Triss i Yennefer nigdy nie będą bezpieczni.
Żebyś wiedział. No dobrze, że się rozumiemy. W takim razie przejdźmy do rzeczy. Zdaje się, że mojego wspólnika już znasz.
Roż? Ty tutaj?
Emerytowani szpiedzy muszą się wspierać.
Kiedyś broniłeś króla. A teraz mieszasz się w zamach na innego?
Nie jestem z tego dumny, ale rozpatrywałem wiele możliwości i nie znalazłem lepszej. Radowid wiele razy udowodnił, że w głowie mu tylko własne interesy. Kiedy Kaedwen poprosiło go o pomoc, najechał na nie. Kiedy ja błagałem o wsparcie dla Wyzimy, odprawił mnie z kwitkiem. Teraz wojna wchodzi w decydującą fazę i musimy działać szybko. Nie mam już złudzeń. Martwy Radowid to wolna Temeria.
Niby jak? Wydawało mi się, że Radowid jest sprzymierzeńcem Temerii.
Tylko dopóki działania moich partyzantów są mu na rękę. Później, jak wygra wojnę, nie będzie chciał wracać do starych granic. Zamiast tego marzy mu się Imperium Północy. Póki Radowid żyje, Temeria nigdy nie będzie wolna.
No, ale nie będziemy cię zanudzać polityką. Pamiętaj, że Radowid jest zagrożeniem dla Triss i Yennefer. To powinno cię najbardziej interesować.
Dobra, a czego chcecie ode mnie?
Jeden z naszych pojechał się spotkać z informatorem i nie wrócił. Od tego, czego się dowiedział, zależy powodzenie całego planu. Musimy go znaleźć, a nie ma w okolicy lepszego tropiciela niż ty.
Nie musisz mnie brać pod włos, Roche. Macie jakieś wskazówki? Wiadomo, gdzie ten wasz wspólnik był widziany ostatnio?
Podróżował pod przykrywką obwoźnego szewca. Musiał przejeżdżać przez Pontar, najpewniej przez redański posterunek. Mamy tam swojego człowieka. On powinien wiedzieć więcej. Nazywa się Gregor.
Wtajemniczyliście redańskiego żołnierza w zamach na redańskiego króla?
Widzisz, nawet wśród Redańczyków wielu nie zgadza się z polityką Radowida. A kiedy nawet prości żołnierze zauważają, że coś jest nie tak, to znak, że trzeba działać.
Dobra, pogadam z Gregorem.
Dzięki. Postaraj się nie rzucać w oczy, o ile to możliwe. I pamiętaj, że od powodzenia twojej misji może zależeć przyszłość wojny, a więc Temerii i całej północy.
Wiem, spróbuję tego nie spieprzyć. Do zobaczenia.
Liczymy na ciebie, Geralt. Nikt cię nie widział, jak